Błogosławiona Karolina Kózkówna, córka polskiej wsi, patronka ciężkiej pracy rolników i patronka młodzieży. Zginęła, broniąc godności polskiej dziewczyny. Kiedy odnaleziono jej ciało, okazało się, że w chwili śmierci męczeńskiej ściskała w ręce różaniec aż do bólu. Polka godna wszelkich pochwał. Nie zawahała się chwycić szablę przeciwnika w ręce i się z nim szarpać. Z pozoru bez szans w walce z napastnikiem. Jednak odwaga i męstwo zwyciężyło. Nasz wzór, nasza rodaczka i powód do dumy. Urodziła się drugiego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku w miejscowości Wałruda, niedaleko Zabawy, na terenie diecezji tarnowskiej. Miała dziesięcioro rodzeństwa. Jej rodzice byli ludźmi głębokiej wiary. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku ukończyła szkołę podstawową z wynikiem celującym. Kiedy miała szesnaście lat, przyjęła sakrament bierzmowania w kościele parafialnym w Zabawie. Była bardzo zaangażowana w życie swojej wspólnoty parafialnej. Należała do apostolstwa modlitwy i żywego różańca. Wraz z koleżankami dbała o porządek w kościele parafialnym. W sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku wybuchła pierwsza wojna światowa. W miejscowości Karoliny pojawiło się wojsko rosyjskie. Dnia osiemnastego listopada tysiąc dziewięćset czternastego roku wszedł do domu Kózków pod nieobecność matki rosyjski żołnierz i kazał wyjść na zewnątrz Karolinie oraz jej ojcu. Pognał ich w stronę lasu. Po drodze żołnierz kazał ojcu wracać do domu. Karolina stawiała mu opór, broniła się silnymi ciosami i usiłowała zawrócić z drogi, lecz nie udało się jej tego uczynić. Zwłoki Karoliny znalazł jeden z mieszkańców wsi dopiero czwartego grudnia. Liczne rany świadczyły wyraźnie o walce Karoliny w obronie czystości i jej wielkim cierpieniu.
Kilkakrotnie cięta szablą, wyrywała się oprawcy i uciekała w stronę wsi przez bagna. Jednak tam, wyczerpana całkowicie walką, upływem krwi i bólem, zakończyła swoje piękne życie. Pogrzeb odbył się szóstego grudnia tysiąc dziewięćset czternastego roku, który przerodził się w wielką manifestację. W okresie swojej pielgrzymki do Polski oraz przyjazdu do Tarnowa dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku papież święty Jan Paweł drugi ogłosił ją błogosławioną podczas uroczystej mszy świętej przy licznym udziale duchowieństwa i wiernych. Warto dodać, że w ceremonii tej uczestniczyły dwie siostry błogosławionej Karoliny, Katarzyna i Maria, jedyne żyjące wówczas z jej rodzeństwa. W homilii święty Jan Paweł drugi powiedział: Ta młodziutka córka Kościoła Tarnowskiego, którą od dzisiaj będziemy zwać błogosławioną, swoim życiem mówi przede wszystkim do młodych, do chłopców i dziewcząt. Mówi o wielkiej godności kobiety, o godności ludzkiej osoby, o godności ciała, które wprawdzie na tym świecie podlega śmierci, jak i jej młode ciało uległo śmierci. Ale to ludzkie ciało nosi w sobie zapis nieśmiertelności, jaką człowiek ma osiągnąć w Bogu wiecznym i żywym przez Chrystusa. Drogi słuchaczu, aby przybliżyć ludziom postać błogosławionej Karoliny, udostępnij ten film, aby jej kult szerzył się coraz bardziej. Proszę, subskrybuj mój kanał. Bóg zapłać. Niech Pan Bóg Ciebie błogosławi. Z Panem Bogiem.